Cześć, witajcie ponownie na naszym kanale. Dzisiaj kontynuacja z serii poradnika Smart Home, a dokładniej wizualizacja 2D rozdzielnic. Jest to kontynuacja serii i kontynuacja rozdzielnicy, którą omawiałem już w poprzednich filmikach. Jeżeli jeszcze tych filmików nie widzieliście, to u góry wysunęła się karta do poprzedniego filmu. Bardzo zachęcam do jego obejrzenia, tam razem projektujemy naszą rozdzielnicę do automatyki domowej. A dzisiaj chcę się zająć tematyką związaną z wizualizacją 2D rozdzielnicy. Jeżeli robicie automatykę w domu, to teraz większość z Was pewnie się zastanawia, ale po co na to tracić czas? Czyli po co w ogóle robić taką wizualizację 2D, skoro możecie przyjechać z wszystkimi modułami, powkładać do rozdzielnicy i też będzie dobrze. I tu z jednej strony macie rację, z jednej strony racji nie macie, bo tak naprawdę, tak jak samo jak w każdym jednym przypadku, to wszystko zależy. Ponieważ jeżeli macie małą rozdzielnicę i macie parę rzeczy do włożenia, to jak najbardziej przyjeżdżacie na obiekt, wkładacie sobie te parę zabezpieczeń, parę modułów z automatyki i ogólnie wszystko jest ok. Ale jeżeli macie taką rozdzielnicę jak ja, którą za chwilę zauważycie, która jest bardzo nieustawna, albo rozdzielnicę, którą macie na zasadzie metr na 2 metry i musicie tam poupychać na przykład 60 modułów automatyki, 60 zabezpieczeń nadmiarowo prądowych, jakieś 8 różnicówek, około 200 złączek WAGO, no to jeżeli to wszystko robicie bez projektu, to uwierzcie mi, przysporzy Wam to bardzo dużo problemów przy samym wkładaniu modułów, a później przy serwisie i obszywaniu naprawdę bardzo dużo rzeczy. Ja uważam, że wizualizację 2D warto robić, tym bardziej jeżeli już używacie jakiegoś programu w stylu C-Electrical, który tak naprawdę zabudowę 2D zrobi dla Was w parę minut, to naprawdę warto, ponieważ na wizualizacji możecie sobie poprzestawiać elementy 30 razy, w prawo, w lewo, na inną szynę. Tak naprawdę kosztuje Was to 10 sekund czasu. A jeżeli robicie to na obiekcie, tracicie już czas, żeby tam dojechać, żeby wypakować sprzęt, już tam jesteście, no to uwierzcie mi, że dużo dłużej przesuwa się elementy fizyczne na rozdzielnicy niż elementy, które są wirtualnie na moim komputerze. I to jest główna zasada i główny powód, dlaczego ja robię wizualizację. Oczywiście oprócz tego, że klient oczywiście dostaje bardzo fajny papier i widzi swoją rozdzielnicę, że tak powiem, wie za co zapłacił. To jest jakby druga część pomijalna, ale najważniejsze jest to, że poukładacie sobie bardzo fajnie rozdzielnicę. Żeby nie przedłużać, zapraszam Was na ekran, pokażę, jak ja to robię w C-Electricalu, dlaczego ja to robię w C-Electricalu i pokażę Wam, że naprawdę bardzo łatwo i szybko takie coś można zrobić. No to lecimy na ekran. No to witam Was ponownie na moim ekranie. Jak widzicie, ja rozdzielnicę mam już w sumie gotową, ale usunę część i pokażę Wam, jak to można bardzo szybko zrobić.
I teraz dlaczego ja stwierdziłem chwilę wcześniej, że ta rozdzielnica jest bardzo nieustawna? A jest bardzo nieustawna z tego powodu, że jest to rozdzielnica 20 razy 12, czyli ma 20 szyn TH, na której wchodzi 12 modułów. Nie wiem, kto to wymyślił, taką rozdzielnicę już zastałem na obiekcie, nie miałem żadnego wpływu na to, jaka tam rozdzielnica będzie. I uwierzcie mi, jeżeli macie 12 bardzo krótkich szyn, czyli 12-modułowych, to bardzo trudno jest ustawić na tym sporo automatyki i sporo zabezpieczeń nadmiarowo-prądowych. I wygląda to tak, jak widzicie, czyli są 4 rzędy po 5 szyn w każdym rzędzie. No i teraz, jak widzicie, ja tutaj to już mam rozplanowane. Ja już wcześniej, przed filmem, zastanowiłem się, jak ja to ogólnie poukładam, czyli z prawej strony umieściłem całą automatykę, z lewej strony umieściłem wszystkie zabezpieczenia i wszystkie elementy prądowe, czyli wyłącznik główny, przepięciówka, wyłączniki różnicowo-prądowe, wyłączniki nadmiarowo-prądowe, czyli wszystko to, co jest związane stricte z większymi prądami, ogólnie z prądami, a po prawej stronie to, co jest związane stricte z automatyką, czyli wszystkie moduły do automatyki. No i teraz dlaczego ja uważam, że coś takiego bardzo fajnie jest zrobić i warto zrobić, tym bardziej jeżeli używacie programów w stylu See Electrical. Z tego powodu, że robi się to szybko. A już Wam pokazuję dlaczego. Jeżeli macie jakąś szynę TH i na tej szynie TH chcielibyście umieścić na przykład wyłącznik różnicowo-prądowy Q3 i kilka zabezpieczeń nadmiarowo-prądowych od E9 do E13, no to ja sobie je na razie zaznaczę i usunę. I teraz popatrzcie w See Electricalu, jak szybko się to dodaje. Wybieram z listy moją różnicówkę, dodaję i w tym momencie ona jest już tutaj dodana. I teraz skąd program wie, że to jest taka różnicówka, a nie inna? Z tego powodu, że wcześniej w schemacie jednokreskowym, jak się wrócę do schematu jednokreskowego i do moich wyłączników różnicowo-prądowych, to tutaj w tym wyłączniku, jak sobie na niego kliknę dwa razy, to widzicie, że tutaj wpisałem kod katalogowy tego konkretnego zabezpieczenia. I jeżeli w wizualizacji dodam to konkretne zabezpieczenie, to program wie, że to jest ten kod katalogowy, więc on dodaje wizualizację według tego kodu katalogowego. Ale przy dodawaniu jednego elementu w sumie rewelacji nie ma. Dodałem jeden element, ale w See Electricalu pojawia się bardzo duże ułatwienie, jeżeli chcecie dodać dużo elementów koło siebie. Czyli znowu wybieram z listy, tylko w tym momencie interesują mnie moje usunięte zabezpieczenia od E9 do E13.
Daję wczytaj i popatrzcie, dodaję jeden element, a dodały się wszystkie zaznaczone. Przy kilku elementach, jak to miało miejsce tutaj, przy 5, nie ma to bardzo dużego znaczenia. Ale jeżeli tych rzeczy jest dużo, na przykład powiedzmy wszystkie złączki WAGO, muszę sobie to najpierw rozgrupować. Powiedzmy, że wszystkie złączki WAGO w tym momencie chcecie dodać. No to nic nie stoi na przeszkodzie. Znowu wybieracie z listy użyte elementy wcześniej. Zjeżdżam na sam dół, gdzie są moje złączki, od 4x16 do 4x29. Daję wczytaj. Klikam raz i wszystkie moje złączki się dodały. I powiem Wam, że w ten sposób samo poukładanie do elementów, dodanie tych elementów do wizualizacji 2D zajmuje dosłownie parę minut, a naprawdę ułatwia to zadanie. Klient wie, za co płaci, wszyscy są zadowoleni. A jeszcze jedna rzecz, którą Wam wspomniałem, to jest to, że możecie sobie dowolnie przestawiać wszystkie elementy według tego, gdzie macie ile miejsca. Czyli najpierw dodaliśmy sobie zasilacz tutaj. No i muszę dodać kolejny zasilacz. Więc najpierw chciałem go dodać tutaj, ale widzę, że on mi się tutaj nie mieści. Więc ten zasilacz przenoszę tutaj. Albo tak samo z jakimiś zabezpieczeniami nadmiarowo prądowymi. Chcę wszystkie poukładać tutaj. Widzę, że mi się jednak nie mieści i chcę je przenieść na inną szynę, więc je przenoszę. Potem tak samo z modułami automatyki. Najpierw myślałem, że dwa moduły wrzucę jeden, wróć, rozgrupuję. Najpierw myślałem, że dwa moduły wrzucę tak koło siebie. Ale jeżeli te moduły wrzuciłem tak koło siebie, to okazało się, że złączki mi tutaj nie wchodzą. Więc musiałbym to potem fizycznie przekładać. A tak w See Electricalu zaznaczę sobie elementy, które chcę przenieść, przeniosę te elementy w miejsce, gdzie chcę, to też sobie mogę zaznaczyć, przenieść. I tak naprawdę jest to bardzo szybkie, jasne i klarowne. Możecie to sobie potem wydrukować i wszystko jest bardzo jasne, szybkie, klarowne i efektywne. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o ten filmik i o wizualizację 2D, to tyle. Nie ma tak naprawdę się co tutaj zbytnio rozwodzić. Tak jak widzicie, nie zajmuje to dużo czasu, robi robotę. Możecie sobie poukładać co gdzie chcecie. Czego chcieć więcej. To tyle w tym filmie. Jeżeli podoba Wam się ta seria, to oczywiście łapka w górę, subskrypcja, żeby nie przegapić następnych filmików. A w następnych filmikach już będziemy obszywać rozdzielnicę fizycznie. Będę Wam pokazywał na warsztacie krok po kroku, jak ja taką rozdzielnicę obszywam, od wkładania wszystkich zabezpieczeń i modułów do rozdzielnicy, wkładanie złączek WAGO, oznaczanie złączek WAGO, oznaczanie przewodów, obszywanie. Wszystko będzie krok po kroku pokazane. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, to oczywiście sub, dzwoneczek, żeby wyświetlały Wam się powiadomienia tam na dole, jak naciśniecie subskrypcję. I do zobaczenia w następnym filmiku.